Nie, nie można grać.
Co mówisz?
Mówię, że w zero budowania się nie da grać. Nie można dać gotowości. Ale dobra. Nie wyjdę gotowości. Sobie w reaktywację.
Zero budowania? Nie, w co my teraz gramy? Co chcesz zagrać?
No teraz jest reaktywacja zero budowania, nie wyjdę gotowości. Bo w zero budowania Battle Royale to się nie da grać po prostu. No.
Aha, okej, dobra, okej.
Nie, nie da, po prostu jak jest gotowości, to jest takie na szaro i się nie da.
Okej. No to nie patrzyłem.
Po co ja zmienił?
No nie wiem właśnie, nie, da się zero budowania. Mogłem dać.
A, ale to się nie da, bo to jest... Bo to ma być tryb godzina 0, jak się nie mylę. Finał rozdziału pisze nawet. To jest.
Poczekaj, to które to jest, kuźwa, bo ja już nie wiem, ja się pogubię.
No tutaj nad gotowością bieg ma finał rozdziału godzina 0.
No okej, ale które to jest? Aha, godzina 0 to jest to, dobra. Reaktywacja, gdzie jest ta reaktywacja już, bo ja już nie wiem.
No to właśnie
Wiesz, że wybierz.
tutaj już jest, niech się uspokoi, bo jakiś ADHD ma.
No DHD? No ty masz DHD, ty jak tym padem, to pad to mi ledwo trzeszczy.
A wujkowi się klawiatura pali.
No, klawiatura jest tak tania, że no nie ma się tam co palić nawet. <laughs>
Ona się
Klawiatura za 19,90.
<laughs> spod biedry.
Spod kurczę, spod nie wiem czego, spod nie wiem, monopolu. Za 15 minut tam trzeba będzie wejść. Dobra, zagramy sobie to. A to są oddziały?
No. Są.
Czy pary?
Oddziały są.
Oddziały!
No.
Dobra.
Zagramy jeden mecz. I ja będę musiał sobie coś chyba jeść.
Kurczę. Wybieraj, gdzie?
No na przykład.
No to jak tutaj też bym wolał zaciszny zajazd.
Nie, ja tam nie.
Tylko żeby wiek może tą konsolę przeniósł, bo nie no przecież rodzice będą tutaj oglądać
No co oni będą oglądać?
swój program.
Jaki problem?
Przed chwilą jakąś ja mam tą koronkę cały czas. Przed chwilą dwa mecze przegrałem i mam znowu tą koronkę, nie wiem, o co chodzi.
No nie wiem, może zależy od trybu. Jak skończymy, jak wyjdziesz, bo jak będziesz w lobby, to sprawdź tam karnety, czy masz wszystko odblokowane, dobra?
Mam, sprawdzałem.
Dobra, okej.
O kurde, ale przed chwilą taki laga miałem.
Nie chcę tego.
Wszystko trzeba brać i nie marudzić. Nie marudzić.
No masz, można kupować ten, bo to już kasa się tak wyzeruje, więc...
No, trzeba kupować ile się da.
No, tak, żeby ta kasa już nie została, nie?
Trzeba kupować.
Czekaj, gdzie my jesteśmy? Tutaj jesteśmy, to trzeba iść naprzód.
Ja już poszłam mocno daleko.
Ja widzę właśnie. Tam są goście, kurde. Ale chyba go normalnie
A mi się klawa, a mi się pas pali od naciskania klawiszy.
trafili go.
<laughs> Dobra, w sobie to. Strzelajcie do nich.
Przede mną się strzelają. O, tutaj chłop leci. Na baloniku jak.
Nie mam nic do przemieszczania się, rozumiesz. Ale ktoś tutaj leci chyba.
Chyba. Słowo klucz.
Czekaj, ktoś mi teraz się zabiera chwilę. Nie wiem, gościa.
Już miałem gościa taki I love for Christmas. A mam ty? Są coś.
Kurczę, amunicji nie mam. Ja pierniczę. No trzeba gdzieś.
Słabi, nie słabi, właśnie to są.
Kurczę, nie mam czym ich załatwić. Ja pierdzielę. Dawaj, dawaj ten.
Za mną się strzelają. Kuda?
Dobra, załatwiłem wszystkich. Dobra, ja pierdzielę. No kurczę.
O kurde, co to za chłop jest?
No.
Nie no, ja pierdzielam, jest mit.
Ja tam lecę, ja tam muszę lecieć. No. Muszę go tak dobić, że...
Amunicji mam mało, cholera, jak zawsze z bryką się z brakiem amunicji.
Dwóch tam jest coś. O Jezu. Dobra, ja tam lecę, ja tam lecę!
Może uważaj. O ja cię kręcę, z snajpy dostałem.
O, ja cię kręcę. Teraz się nie kręcę.
Kurczę, nie, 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 za drzewko, za drzewko, za drzewko.
Drzewko. Dobra, ja muszę lecieć po swoją koronkę, ja muszę tam lecieć. Są tu bandaże, apteczka i snajpereczka. Dobra, jak ja już ich za chwilę zobaczę, to zobaczą siebie.
Amunicji nie mam, to jest najgorsze. Nie wiem, jak walczyć.
Rękoma.
Kurde. Chyba mam ten.
Kurde, już nie mam, mało amunicji do snajperki. Są z ręka.
Masz amunicję, Łukasz?
Podniosę. No mam, ale tak trochę lekko, no. Już więcej nie da.
Kurczę, ktoś mi wziął amunicję, ja pierniczę.
Do mas. Dobra, masz ty jeden.
Kurde. Nie mam czym walczyć. Kurde. Kurde.
Jest! A, to przecież załatwiłem ich.
Ładnie. Ładnie, ładnie. No snajper, kurde. No ale byli uzbrojeni. <clears throat>
A leczenie chłopcy mieli takie się.
Nie wiem, czy shotguna wziąć. To jest strefa leci. Nie, jeszcze leci, leci.
Dobra. Ja spadam stąd.
Ja też.
I lecę gdzieś. O, to są coś?
Trzy drużyny. Są, no. Nie wiem. Ja bym nie ryzykował. Na most? Może na most.
To oni właśnie chyba idą na most.
Tutaj. Nie, oni idą na bok, z boku.
O, idą na bok, z boku. Kurde.
Snajpery mają.
O, teraz to wszyscy już mają.
No wiem, wiem. Co do mnie strzela?
A to są chyba ci. Bo nie. No, przecież to jednak drużyna się nie... To jednak oni nie padli. O kurde.
Cześć, cześć do nich, cześć.
O, zostali snajperką.
Pięknie. Szlak. Kurde, spadłem. Ale to nic. Nie włączyłem, znaczy no, nic się nie stanie, ale...
Tu są.
Gdzie oni są?
A, w różnych kątkach, zakątkach, w tym krzaku powinni być. Został snajperka, chłop.
Snajper tam jest.
No, ja też mam. Dobra, powaliłem go.
Widziałem.
U, ale heada dostał. U.
Pięknie.
Ze snajperki takiego tak ładnie dostał. Są jakieś fajne to.
Tam jest. Cholera. Tak.
A co mówisz?
Polubiłem się z tą bronią.
Dwie osoby na są.
Cholera! Jest obity mocno. Jeden jest za drzewem, drugi jest w tym.
Ura.
Podnieś mnie, podnieś mnie. Nie, już nie ty, Łukasz, tylko ten gość. Gdzie on po las? W budynku są? Cholera. Nie mam nic do leczenia.
Sofa leci za.
To jest najgorsze.
W tym krzaku czasem ich nie ma?
Nie wiem. Chodźmy do naszych. O nie, tutaj jest leczenie. Dobra.
W tym krzaku chyba muszą być.
Możliwe.
Nie ma.
Bo są w budynku. Tak, są tam, uwaga. Z boku są. Jest wygrana.
Jest. I podwójna chyba mam.
Ja też mam podwójną, no. 15 mam w sumie. Na zakończenie sezonu. To już jest definitywne zakończenie. Bo za pół godziny event.
Ile ja mam? 15 podwójnych? Czy co?
Tak, ja mam 15 podwójnych. Ja mam 8.
A ja mam 15 fragów. Ja mam 15 fragów.
Ja mam 15 koronek, ty masz 15 fragów. Ja mam 8. Nieźle. Ładny to był mecz. Dobra. Kończymy. No to do zobaczenia na evencie.
Dobra.
Ja i Siostrzeniec.
No.
Nara.
Nara.